Jesteśmy z wędrownymi piekarzami, którzy podróżują po całej Polsce i odwiedzają takie miejsca, gdzie tradycje są kultywowane, tak jak w Staszowskie Dni Chleba, Dożynki,
Ale gdzieś tam rodzima ziemia jest.
Warmia i Mazury. Jesteśmy z Warmii i od ponad dekady podróżujemy z naszym mobilnym piecem i z warsztatami i pokazami.
Powiedzieć, w czym tkwi sukces dobrego chleba? Co trzeba zrobić? Receptura?
No, najważniejszą rzeczą jest młyn, który gdzieś jest niedaleko, zakwas chlebowy, który gospodyni sobie zrobi w domu, czas, który chce się poświęcić i ręce te, które zrobią przepyszny chlebek, tak jak robiły nasze babcie, ciocie, wujkowie.
Czyli wy robicie według przepisu?
Znaczy, chlebek, który dzisiaj robimy, jest chlebkiem specjalnie przygotowanym dla Staszowa, a normalnie, kiedy poświęcamy się takim głębokiemu pieczeniu, jak najbardziej są to takie bardzo długo fermentowane chleby w bardzo tradycyjnej wersji, robione na zakwasie, który jest też prowadzony, żyje sobie te bakterie kwasu mlekowego, które notabene są zarówno w zakwasie, jak i w różnego rodzaju kiszonkach. One wtedy powodują fermentowanie, czyli spulchnianie ciasta, tak? I w ten sposób powstaje po prostu bardzo piękny bochenek chleba.
Czyli wypiec chleb tradycyjnie, tak jak pan mówi, w stacjonarnym piecu domowym, to procedura trwająca długo.
Znaczy, no jeżeli już mamy zakwas gotowy, no ale tak, trzeba się nastawić na jakieś 24 godziny, czasami 48, żeby ten chlebek był pyszny, żeby miał, oprócz tego, że ma wyjątkowy smak, żeby ładnie wyrósł, żeby też jakby wybieramy sobie całą ścieżkę pieczenia, cały czas, dlatego że możemy zrobić fermentację zimną, możemy zrobić fermentację ciepłą. Zazwyczaj musimy się zaprzyjaźnić ze swoim piekarnikiem, więc to są takie rzeczy, które w naszym zaciszu domowym zmienne te wszystkie powodują, że ten chleb jest nasz domowy. Tak.
A piknikowy chleb ile trwa?
Nie, no dzisiaj robimy chlebki. Głównie jesteśmy nastawieni na to, żeby mieszkańcy Staszowa i goście Staszowa sobie zrobili chlebki. No i dzisiaj jesteśmy troszeczkę w takiej wersji ekspresowej, czyli przyjeżdżamy, chleb już nie fermentuje na zakwasie, tylko robimy go na drożdżach, odgazowujemy go odpowiednio, żeby ta ilość gazu tego drożdżowego sobie odeszła. No i właściwie jak jesteśmy tutaj 5 godzin przed Państwa rozpoczęciem imprezy, montujemy, odpalamy piec, żeby on już się nagrzał, chlebki zaczynają rosnąć, a już mamy gotowe właściwie na stole. Dzisiaj pieczemy chleby z czarnuszką, z żurawiną cynamonem, z kiełbasą czosnkiem, z dynią słonecznikiem, więc różnie i te same dodatki uczestnicy warsztatów mogą dzisiaj dodać do swojego chlebka.
Proszę mi powiedzieć, jeśli chodzi o piec, to jest ostatnie pytanie. Jest jakaś różnica, jeśli jest piec ogrzewany energią elektryczną, drewnem?
Znaczy na pewno, oczywiście na pewno w piecu, w który jest opalany drewnem, jest inny mikroklimat, bo on jest wtedy inaczej, bo jest ceramiczny, inaczej zbudowany niż w piecach elektrycznych czy w piecach gazowych.
Spotyka się jeszcze drewno.
Energia dużo zmienia, tak? Ale ja zachęcam każdego, żeby te piece, które mamy w domach, czyli nasze piekarniki, wykorzystywać do tego, żeby piec chleby, tak? Oczywiście fajnie, jak one mają zaparowanie, że ten mikroklimat można wilgotnością troszeczkę podkręcić, można go zmienić, ale i tak jesteśmy skazani już na energię elektryczną, która jest wokół nas, więc myślę, że tutaj nie ma też co szukać różnych rzeczy, ale jeżeli mamy dostęp i możemy gdzieś pojechać i upiec chleb w takim prawdziwym piecu zrobionym przez Zduna, to wtedy jak najbardziej myślę, że zakwas, prawdziwy piec i można sobie eksperymentować i robić pyszne potrawy. Ludzie bardzo chętnie biorą udział w takich